Zapraszamy do Biblioteki Pedagogicznej w Lublinie. Kowalik. Tak, panie doktorze. Dlaczego nie ma pani przed sobą treści omawianych zadań? Zapomniałam wydrukować. A cóż, cieszymy się, że nie zapomniała pani o zajęciach i zaszczyciła nas swoją obecnością. Proszę skorzystać z uprzejmości koleżanki i przeczytać zadanie trzecie. Uwziął się stary dziad. Już czwarte zajęcia rzadko.